Się strasznie obco ze światem. Patrzyłam po prostu na trawę i czułam, że nie jestem częścią, to jest w sensie trawę, normalną trawę, nie, że, że marihuanę, po prostu trawę.
Tak, domyśliłem się.
No,
Robimy kreskę i jazda.
no raczej robimy kreskę, jasne.
Mhm.
No to trochę strasznie, jak teraz o tym myślę. Wiadomo, przynosiło mi to jakieś korzyści, ale też nie miałam takiej obawy, że jak mama będzie mi robić te testy, to to będzie wychodzić, bo po prostu nawet kiedy widziała po prostu po mnie, że jestem naćpana, to, to ja mówiłam, że nie jestem, ona robiła mi testy i nic nie wychodziło.
Mhm.
Po co ty tutaj przyjechałaś? Bo ja naprawdę, jak ja się dowiedziałam, że tutaj jest dla mnie miejsce, to przysięgam, że ja się prawie popłakałam ze szczęścia.
Hej, jestem Mestosław, witajcie w kolejnym odcinku z serii z Monaru, gdzie jestem w Monarze Wyszków i nagrywam rozmowy z osobami, które zdecydowały się na terapię od uzależnienia od substancji psychoaktywnych. Ale zanim zaczniemy, chciałem wam pokazać moją książkę Haj, którą napisałem razem z Bartkiem Przybyszewskim. Znajdziecie tam między innymi informacje o tym, czym jest uzależnienie, robione z profesorem Mateuszem Golą. Tą książkę możecie kupić szybko i bezpiecznie na stronie haj kropka alt kropka p l. Zapraszam, polecam i zaczynamy. Ze mną dzisiaj jest Sabina. Cześć Sabina.
Cześć.
Sabina, bardzo ci dziękuję, że zdecydowałaś się na rozmowę i zacznę od pytania, które zadaję praktycznie wszystkim. Jak u ciebie zaczęła się historia z substancjami psychoaktywnymi? Co było pierwsze, ile miałaś lat, jak to wyglądało?
Yy... Na początku, yy, kiedy miałam trzynaście lat, yy, to poszłam do gimnazjum. Yy, wtedy poznałam yy, jakieś starsze koleżanki po prostu i tak dalej, które jakoś, yy, powiedzmy, wprowadziły mnie <clears throat> w ten świat, yy, ale to był tylko alkohol i to nie były jakieś przesadne ilości czy coś takiego, ale myślę, że to już wtedy się zaczęło. Potem zaczęłam popalać marihuanę, ale w sumie nie podobało mi się to aż tak. No i kiedy miałam piętnaście lat, to wkręciłam się w, w po prostu w, w mefedron, w kryształ. Nie wiem, nie wiem jak to tak do końca nazwać. To było głupie. <laughs> No, nieważne. No i, i tak. I no to moja przygoda, jakby przygoda, złe słowo. Jakby mój problem zaczął się właśnie w wieku tak piętnastu lat, taki poważny.
No i tak.
Wiesz co, to jest na pewno bardzo ciekawe, bo jesteś jedną z nielicznych osób, która na moje pytanie, i to chciałbym mocno zauważyć, odpowiedziała, że moja przygoda z substancjami psychoaktywnymi zaczęła się od alkoholu, bo większość osób z reguły zakłada, że ja pytam od razu o marihuanę, mefedron, cokolwiek. I to jest fajny punkt myślenia, o tym też właśnie w książce poruszamy, że substancje psychoaktywne to właśnie też alkohol, nikotyna, ale to, na co bym chciał zwrócić jeszcze mocną uwagę, bardzo wczesny wiek, trzynaście piętnaście lat. Jak w takim wieku miałaś dostęp do takich substancji?
No tak jak mówiłam, jak poszłam po prostu do gimnazjum, to zaczęłam poznawać te starsze osoby.
Mhm.
I ogólnie zawsze jakoś obracałam się w takim towarzystwie właśnie starszych osób. Nie mówię, że to było nie wiadomo jaka, jaka różnica wieku, <clears throat> tutaj parę lat czy coś takiego, ale właśnie miałem takich kolegów, którzy po prostu się, się tym zajmowali.
Mhm.
Właśnie ten, jak miałem te piętnaście szesnaście lat, bo to było tak, tak na skraju tego, to miałem po prostu takich kolegów, którzy jakby zamawiali to z internetu <clears throat> i do paczkomatów po prostu. To były duże ilości i ja, ja, ja po prostu w ogóle za to nie płaciłam, tak jakby i, i tak, i to tak się odbywa.
Mhm. A czy to było tak, że to się działo głównie na imprezach, weekendowo, czy w szkole, czy jak to w ogóle było?
To ogólnie zaczęło się tak, że wzięłam pierwsze parę razy, ogólnie zawsze byłam przeciwniczką narkotyków, poznałam takiego po prostu chłopaka, który był z cztery lata starszy ode mnie, przyszedł, przyszedł do mnie i, i jakby udawał, że to, że ma coś w spodniach, ale że nie wie co to, bo długo nie miał założonych tych spodni i coś takiego. I ja mówię, no taka głupia, głupia po prostu taki głupi dzieciak. I mówię, że no pokaż i w ogóle przecież nikomu nie powiem. A on mówi, no dobra. I ja mówię, no dobra, no to... I on mówi, że nie muszę tego brać. Ja mówię, że nie chcę i w ogóle. Ale wzięłam i to był pierwszy raz. Potem w, już następnego dnia poszłam na imprezę i, i się naćpałam. I moja mama wtedy się o tym dowiedziała przez moją przyjaciółkę, bo powiedziała po prostu wtedy swojej mamie, że śpimy u jakichś kolegów i tak dalej, a moja mama myślała, że śpimy u innej koleżanki. I o, o, o siódmej przyjechała i, i właśnie zagroziła, że, że pojedziemy na komendę i tak dalej. Ja już się chciałam przyznawać, ale ta druga koleżanka powiedziała, nie, nic nie mówi w ogóle w tym aucie. Nie wiem, czy to dobrze tak opowiadam? Dobra. No, po, i, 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 Zrobiłam wątek, że jechaliśmy na tę komendę.
Mhm. Nic nie mów. Ta koleżanka powiedziała.
Aha, ta koleżanka powiedziała, że nie, nic nie mów, a ja mówię, dobra. No i od tego czasu mama mnie zaczęła kontrolować, yy, bo, no i, i, i dlatego się bałam i, i nawet jak sporadycznie coś wzięłam, yy, czy na jakiejś imprezie, czy coś, to zazwyczaj zawsze mi robiła testy, więc, yy, więc ja się bałam po prostu, więc po, nie robiłam tego. Yy, no ale właśnie wtedy, jak mówiłam o tych kolegach i tych, yy, tym zamawianiu narkotyków, z, z, raczej dopalaczy z internetu, to po prostu y, pierwszy raz to było po prostu w aucie, w biały dzień y, i, i wtedy właśnie się dowiedziałam, że to są dopalacze, więc to nie wyjdzie na testach. Y, I to się właśnie tak zaczęło, że, że to nawet nie było na imprezach, to po prostu było tak dla, dla jakiejś rozrywki. Y, właściwie, właściwie nie wiem dlaczego, ale, ale wkręciłam się w to najbardziej z tego powodu, że, że wiadomo, przynosiło mi to jakieś korzyści, ale też nie miałam takiej obawy, że jak mama będzie mi robić te testy, to to będzie wychodzić, bo po prostu nawet kiedy widziała po prostu po mnie, że jestem naćpana, to, to ja mówiłam, że nie jestem, ona robiła mi testy i nic nie wychodziło.
Mhm.
Tak.
Mhm. A czy twoja mama nie miała świadomości, że są substancje, które nie wychodzą na testach i nie wiedziała, że to mogą być właśnie dopalacze?
To znaczy, mi się wydaje, że ona, że ona na początku możliwe, że, że mi wierzyła i ja to jeszcze dobrze ukrywałam wtedy, ale potem po prostu tak jakby ona nie miała na mnie siły, bo ja jej mówiłam, ona mówiła, że jest inaczej.
Mhm.
No i właściwie nie wiedziała za bardzo, co ma ze mną zrobić, bo ja w ogóle się jej nie słuchałam. Po prostu nie miała jakichś dowodów na to, że po prostu parę razy mi groziła, że po prostu pojedziemy do szpitala i, i tam mi zrobią testy.
Mhm.
No ale jakoś nigdy się, nie wiem, nie miała na tyle odwagi, czy, czy, nie, czy nie wiem, z czego to wynikało.
A poza stresem tym, że mama cię skontroluje i to się wyda, czy obawiałaś się jakichś innych konsekwencji używania, czy raczej nie myślałaś o tym, że coś może ci się przydarzyć przez to?
Yy, nie, w ogóle, w ogóle o tym nie myślałem. Nie wiem.
Mhm. A wiedziałeś w ogóle, czym są te substancje, jak działają, jakie szkody mogą wyrządzić, jak długo działają, jak je przyjmować? Czy, czy po prostu koledzy zamawiali i, i oni też w sumie nie wiedzieli? Tylko po prostu w, robimy kreskę i jazda. <laughs>
No <laughs> raczej robimy kreskę, jasne.
Mhm.
No to trochę strasznie, jak teraz o tym myślę. Yy, ale no tak było.
Mhm. A y, czy to była jakaś większa taka grupa znajomych? Czy to was kilka osób było?
Mm.
Wiesz co, może pytam inaczej. Czy, czy po prostu inni ludzie w szkole o tym wiedzieli, czy...
To nie byli w ogóle ludzie ze szkoły.
Aha.
Yy, To, to byli po prostu yy, znajomi z, z tego samego miasta, tak jakby.
Mhm.
Yy, To była jakaś tam ekipa znajomych, yy, ale to w ogóle nie wiązało się ze szkołą raczej.
Mhm. Towarzyska grupa.
Tak, tak, no, tak.
Okej, a za- zaczęłaś zauważać jakieś pierwsze złe rzeczy? Jakieś, zł- które ci się przytrafiały? Czy długo było naprawdę fajnie i...
Yy, to znaczy, było na pewno yy, długo fajnie, yy, nie przejmowałam się konsekwencjami, związałam się z nim i on też yy, tak jakby yy, był dealerem.
Mhm.
Jeszcze raz pytanie, tylko...
Nie, spokojnie, tak jak opowiadasz, jest dobrze.
Ale nie. Ale jeszcze raz, jakie było pytanie?
Yy, czy to byli ludzie ze szkoły, czy skądś inąd?
Aha, dobra. No to tak, no to... Kurde.
Nie, to jest ciekawy ten wątek o tym, jak później było i że tego chłopaka poznałaś.
Aha, czy zauważyłam jakieś te szkody?
Szkoda, tak, masz rację.
Dobra, już, już, już teraz wiem. No. I, i jakby zacząłem się zamykać na niego i jego znajomych. Tak jakby po prostu zawsze miałem dookoła siebie jako, jakieś wielkie grono ludzi. Tak naprawdę byłam strasznie samotna, ale dookoła mnie było, było wiele ludzi po prostu. I, i było, było po prostu, powiedzmy, tak, że ja po prostu miałam w dupie wszystko, yy, to, bo to w pierwszej właśnie liceum, to było przełom w trzeciej gimnazjum, pierwszej liceum, to ja, ja naprawdę, ja miałam w dupie wszystko, nie zdałam klasy, yy, w sumie śmiałam się z tego, w ogóle się, yy, w ogóle się tym nie przejmowałam. Yy, jakby to, co się działo z moją mamą wtedy też, jakby może jak już y, byłam na zwale na rano, to się tym przejmowałam, ale ogólnie to po prostu w, w, włączałam tryb samolotowy i, i miałam totalnie w dupie to, co się dzieje u mnie w domu, wolałam po prostu z niego wychodzić. Y, I, i dopiero po jakimś, y, jakimś tam czasie, myślę, że to było półtora roku, y, zaczęłam po prostu zauważać coś takiego, że chciałam gdzieś wyjść i mówię, kurwa, jak mi się nie chce tam iść bez, bez tego, tak sobie myślałem, że... I w, pamiętam raz miałem właśnie wyjść gdzieś i sobie o tym pomyślałem i mówię, taka pierwsza myśl i mówię, y, to, że coś chyba jest nie tak, skoro bez tego nie chce mi się wyjść. Y, no, ale jednak wmawiałem sobie, że, że, że ten, ale najgorzej to było y, jakoś w dwa tysiące dziewiętnastym roku y, i dwa tysiące dwudziestym ja zacząłem po prostu mieć taką straszną y, derealizację, jakby y, czułam się strasznie obco ze światem. Patrzyłam po prostu na trawę i czułam, że nie jestem częścią, to jest w sensie trawę, normalną trawę, nie że, że marihuanę, po prostu trawę.
Tak, domyśliłem się.
No i, i myślałam sobie, że jestem tak daleko od tego, jakby od świata. Nawet nie wiem, jak ja mam to opisać słowami, ale wtedy sobie właśnie tak myślałam, że, że po prostu jakbym w ogóle nie była częścią tego wszystkiego i, i to było, po prostu się czułam tak wy, wyobcowana ze wszystkim, tak jakby. No.
A czy przy derealizacji się też odczuwa trochę jakby poczucie, jakbyś była w grze, w śnie?
Tak, tak.
Mogłabyś coś więcej o tym opowiedzieć? Bo to jest ciekawy temat.
Yy,
Jak to wygląda i bo, bo dużo osób się zastanawia w sumie.
to znaczy, yy, powiem jak to u mnie, bo nie wiem, yy, no ja po prostu, yy, ja zawsze sobie tak mówiłam, że po prostu, yy, że, że, że życie jest takie, tak kurde, nie wiem jak to opisać, że tak jakby czym ja jestem wobec całego wszechświata, wobec wszystkich ludzi, którzy już istnieli na świecie, wobec tego wszystkiego, co już się stało i co się stanie, że tak naprawdę nikt nie będzie o mnie pamiętał, dlatego moje życie nie znaczyło dla mnie wiele, po co to nie wiedziałam i, i właśnie czułam, czułam się po prostu tak, jakbym siedziała obok, obok po prostu tej osoby, którą jestem i po prostu patrzyła na tą osobę, co ona w ogóle odpierdala.
Mhm.
Coś takiego.
Mhm.
Że, że, że jakby, no nie wiem jak to opisać nawet, tak szczerze.
No to są trudne rzeczy też do przekazania z reguły.
Mhm.
A czy to też jest trochę tak, że nie do końca czułaś jakby sens życia w ogóle takiego? Be- bezcelowość? Nie wiem.
Tak. To właśnie się yy, mocno jakby wiąże z tym, że, że, że ja właśnie sobie mówiłam, że tak jakby na tym świecie yy, wobec tego wszystkiego jestem niczym.
Mhm.
Yy, no, coś takiego.
A czy obecnie myślisz inaczej?
Yy, na pewno. Ja powiem ogólnie, że yy, ja już byłam na terapii yy, w dwa tysiące dwudziestym roku. Yy, tylko wytrzymałam, wytrzymałam już słowo, byłam tam tylko trzy i pół miesiąca.
Mhm.
Yy, i, i mogę powiedzieć? Tak?
Mhm. Wszystko możesz opowiadać.
Dobra, no dobra. <laughs> No to yy, pojechałam tam właśnie z tego powodu, że, yy, że czułam straszną tą derealizację, pustkę, po prostu czułam bezsens wszystkiego tak naprawdę. Jeszcze byłam w takiej po prostu nieciekawej relacji z, z, z tym moim byłym chłopakiem, czy, czy nie wiem, czy my wtedy byliśmy razem, chyba tak.
Mhm.
Bo to jest dosyć zagmatwana historia, ale jakoś po prostu czułam, że czułam, że to jest naprawdę już jakieś dno. Byłam, byłam po prostu wycieńczona, byłam strasznie chuda i... A naj, najlepsze jest to, że ja jak patrzyłam na siebie w lustrze, to mi się nadal wydawało, że jestem gruba i jeszcze bardziej chciałam być chuda. Ale to nieważne, no i, i, i poszłam do, do mojej pani psycholog, do której chodziłam od kiedy miałam trzynaście lat. No i, i ona właśnie jakby z jej pomocą, bo tak to nazwę, po prostu pojechałam do tego pierwszego ośrodka. I, i ja nie wiedziałam wtedy w ogóle, to nie był monar, coś typu monar, ale to nie był monar, to było w Sopocie.
Mhm.
I, i jakby myślę, że nie zdawałam sobie ze wszystkiego tak do końca sprawę. I wytrzymałam tam te trzy i pół miesiąca. Potem wyszłam w grudniu i, i, i w sumie nie ćpałam przez jakieś dwa, trzy miesiące. Potem raz wzięłam i, i stwierdziłam, chociaż przez ten cały czas, od kiedy wróciłam do domu, to byłam cały czas na takim czymś, żebym chciała znowu, ale <clears throat> jakby odcięłam się od tamtych znajomych i tak za bardzo nie miałam skąd, bo, bo po prostu nie chciałam się odzywać, żeby nie wyjść na taką, że pojechałam gdzieś sobie do jakiegoś ośrodka, teraz wracam i znowu, znowu bym chciała się do nich odezwać.
Mhm. Mhm.
Nie chciałam po prostu y, zrobić z siebie kogoś, komu nie wyszło, nie? I, i dlatego, dlatego nie chciałam się odzywać do tych ludzi, od, y, od których wiedziałam, że bym coś załatwiła. No, no i, i wtedy wziąłem ten pierwszy raz po tych paru miesiącach yy, i, i stwierdziłam w sumie, że, że to jest to samo co zawsze i, i przestałam, yy, jakby drugi raz już nie wzięłam, chociaż powiem, że yy, przez cały czas w sumie paliłam yy, marihuanę, ale do dzisiaj mam problem z tym, żeby uznać ją jako narkotyk, ale wiem, że muszę to zmienić. Ale mówię teraz o twardych narkotykach. No i, i, i co? I, I znowu się wkręciłam w to wszystko. Po tym jednym razie nie brałam miesiąc, a potem znowu wszystko się posypało. Jakby myślałam, że jak wrócę po prostu z tamtego ośrodka, to że wróci, y, wszystko zmieniło się w moim życiu, że coś przepracowałam i w ogóle, a tak naprawdę to, to były bzdury. Ale to jakby zabrało mi, y, tamten ośrodek zabrał, zabrał mi komfort y, ćpania tak naprawdę. Bo wiedziałam, że to już, yy, że po prostu, że to już nie jest zabawa, że tak jak, jak jeszcze nie jesteś, nie byłeś w takim miejscu, to sobie myślisz, że no, że to jest zabawa, jeszcze możesz się oszukiwać w głowie sam siebie, bo innych to wiadomo, że możesz oszukać, ale siebie to, yy, to już, już tak za bardzo nie oszukasz i, i, i po prostu mi się cały czas powtarzała ta filozofia tutaj, y, co codziennie rano mówimy, tam w każdym chyba ośrodku się mówi filozofię.
Mhm.
I, i codziennie, i po prostu za każdym razem mi się to wszystko powtarzało w głowie i, i po prostu, no tak, zgubiłem wątek.
Mhm.
Dobra.
Ale wiesz co, co było w ogóle takim y, powodem, że wzięłaś wtedy po, po wyjściu z tamtego ośrodka? Jak to się wydarzyło? Ten pierwszy raz i ten kolejny, po którym...
Ale chodzi o twarde narkotyki?
<clears throat> Mhm, tak.
Co się wydarzyło? <clears throat> Szczerze to po pierwsze tak, wróciłam do starych znajomych, którzy myśleli, że, o których, o których myślałam, że nie są aż tak toksyczni dla mnie, chociaż dzisiaj wiem, że to była bzdura. Zaczęłam znowu myśleć o tym moim byłym chłopaku, który oczywiście no był, był dealerem i tak dalej. I, i myślę, że największy wpływ na to miało właśnie to, że się przeliczyłam z tym, że myślałam, że będzie już teraz zajebiście, a, a wcale nie było. Że zaczęło mi się sypać ze szkołą trochę, właśnie jakieś kłótnie z jakimiś znajomymi, z, z, po prostu znowu tak weszłam w stary schemat. Tak jakby ci ludzie starzy, jakieś problemy i, i, i już po prostu nie miałam na to siły, a w tym ośrodku przez tak krótki czas nie wypracowałam sobie takich narzędzi, z którymi mogłabym jakoś to naprawiać sama ze sobą. Tak myślę, że to wpłynęło na to najbardziej.
A tutaj teraz w Monarze jak długo już jesteś?
Jestem tutaj od... Gdzie jest dwudziesty piąty? Dobra.
Tak.
No, no to dwa dni temu byłem... Dwa dni temu sześć miesięcy.
Sześć miesięcy.
Tak.
Czy jest praktycznie dwa razy dłużej niż w poprzednim ośrodku? Dlaczego ci się teraz udało być dłużej i jakie są perspektywy na to, że zostaniesz cały rok?
Yy, to znaczy... Yy, muszę się zastanowić. Dobra, już wiem. To znaczy tak, ja yy, przez ten czas właśnie jak znowu zacząłem ćpać, yy, teraz, w tym, yy, w tym roku, yy, to już naprawdę się dos- do, doprowadziłam do takiej autodestrukcji, że codziennie po prostu praktycznie cięłam sobie nogi, yy, uderza- brałam po prostu drzwi i uderzałam sobie drzwiami, yy, głową o drzwi. Yy, Rozrywałam sobie właśnie najbardziej przez kłótnię z tym chłopakiem, ale to też myślę, że była jakby moja psychika, którą no zrujnowałam sobie, to po prostu rozdzierałam sobie własnymi rękami koszulkę z, z, jakby z histerii. Yy, po prostu ja naprawdę nie chciałam żyć. Może chciałam, ale, ale tak jakby nie potrafiłam. I yy, ja tak jakby wiedziałam, że jeśli ja yy, nie załatwię tego wszystkiego, co mam w głowie, yy, no to nigdy nie będę szczęśliwa, że nigdy już tego nie poczuję, bo ja od wielu lat już yy, nie czułam szczęścia, tutaj poczułam, yy, tak myślę. Ale jechałam tutaj po prostu z takim nastawieniem, że yy, muszę i chcę skończyć tą terapię, jeśli coś kiedykolwiek jeszcze ma mi się udać. I, i, i myślę, że, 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 że to było, że nastawienie tak jakby, że po prostu co by się nie działo, no muszę wytrzymać ten rok, że, bo ja zawsze całe życie uciekałam i, i nawet na tamtej terapii taka dziewczyna mi powiedziała, że ja całe życie niczego jeszcze nie skończyłam, to chcę skończyć i ona rzeczywiście skończyła tą terapię i ja sobie powtarzam w głowie y, właśnie te słowa, że, że kurwa, ja nigdy jeszcze niczego nie skończyłam, że tak jakby ja nawet do siebie piszę w pamiętniku listy, jeśli, kiedy chcę wyjeżdżać, to mam w pamiętniku po prostu listy do siebie z takimi jakby moty- motywacyjnymi słowami ode mnie dla siebie, że tak jakby, że, że po co ty tutaj przyjechałaś? Bo ja naprawdę, jak ja się dowiedziałam, że tutaj jest dla mnie miejsce, to przysięgam, że ja się prawie popłakałam ze szczęścia, że po prostu, że ktoś mi pomoże, że to będzie koniec tej męki mojej. No. Tak.
A powiedziałaś też, że długo nie czułaś szczęścia i tutaj poczułaś szczęście. Co ci to dało? W sensie, co spowodowało, że miałaś to uczucie?
Yy, co to spowodowało? Hmm. <laughs> Muszę się zastanowić. Nie wiem sama. Yy, dobra, wiem. Yy, myślę, że to, że, yy, że już nie jestem yy, wiecznym zmartwieniem mojej mamy. W ogóle właśnie, bo na początku yy, miałam taką motywację w sobie i tak dalej, ale, ale jak były takie najtrudniejsze momenty, to yy, najbardziej zatrzymywała mnie myśl o mojej mamie, bo ona po prostu przez wszystkie te lata jakby walczyła o mnie. Nieważne, co by się działo, myślę, że wiele, yy, wiele, wiele mam by, by zostawiło już swoje dzieci i to nawet by było zdrowsze, w sensie nie wiem tego, czy tak by było, yy, ale po prostu moja mama walczyła z całych sił, też była współuzależniona, była na terapii i, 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 i przerobiła to.
Mhm.
Ale myślę, że tak, że to, że po prostu wiem, że ona wie, że ja jestem tutaj bezpieczna. To, że mogę mieć jakąś bliską sobie tutaj osobę, bo, bo mam taką po prostu... Czuję, że mam przyjaciółkę, a ja, ja kiedyś bardzo, bardzo, bardzo nadużywałam tego słowa przyjaciel i teraz boję się już je wymawiać, a, a myślę, że Ola jest moją przyjaciółką.
Mhm.
I, i, i tak, to, że po prostu może być coś między mną a kimś, coś takiego y, po prostu prawdziwego. Bo wszystko wcześniej było takie pełne obłudy i takiego, takie fałszywe, nawet z mojej strony. Ja nie mówię, że to byli tylko ludzie. Wiem, wiem jaka ja byłam y, i, i się mieszałam w różne afery i, i byłam konfliktowa i tak dalej. Y, ale to, to wszystko ze mną robiły właśnie narkotyki, a, a, a mi się wydaje, że ja nie jestem taka w środku i, i tak. Myślę, że to mi daje y, tutaj szczęście. I to, że po prostu mogę sobie, bo w ogóle zacząłem tutaj biegać, uwielbiam biegać, to, że po prostu mogę sobie iść biegać w trzy razy w tygodniu i, i, i nie wstaję po prostu zaklejona, że, że kurde ciężko w ogóle mi wstać z łóżka i tak jakby czuję w ogóle jakąś moc, moc sprawczą, coś takiego.
Mhm. A jeśli chodzi o tą moc sprawczą, to co byś chciała robić po tym, jak wyjdzie z ośrodka?
Yy, I ja skończyłam liceum, ale nie, nie poczekałam do matury, bo, bo się bałam, że nie przeżyję. To, to było jakieś dwa tygodnie tylko, żebym poczekała, ale bałam się i tak zaczekałam do końca szkoły, aż skończę szkołę, bo to była chwila. To na pewno chcę w maju, jak będę, już będę kończyć terapię, pisać maturę. I jeśli mi się uda, no to bym chciała iść na studia. Mam taka, takie marzenie, żeby iść na kryminologię, ale czy to się uda, to nie wiem jeszcze tego. Ale mam nadzieję, że tak. Na... Chciałabym na pewno pomagać ludziom, jeszcze nie wiem w jaki sposób i tak dalej, ale, ale chciałabym jakby dać, dać światu, nawet nie ludziom, bo ja, ja w ogóle kocham zwierzęta, jestem wegetarianką i może po prostu światu coś dobrego od siebie, coś takiego.
Mhm. Super. A ile masz lat obecnie?
Za dwa miesiące dwadzieścia.
dwadzieścia lat. No to rzeczywiście za tobą było mocnych siedem lat, pięć lat, zależy jak ten moment liczyć, ale tak naprawdę całe życie jest przed tobą.
Mhm.
Ja mocno trzymam kciuki za maturę, za dalsze studia i za kryminologię i mam nadzieję, że będziesz bardzo dobrą kryminolożką i wyśledzisz multum fajnych spraw. A bardzo serdecznie ci, Sabina, chciałem podziękować za tą rozmowę.
i że podzieliłaś się z nami tą historią i trzymam mocno za ciebie kciuki. Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście. Napiszcie proszę coś miłego w komentarzu. No i dziękuję wszystkim e, osobom, które wspierają mnie na Patronite. To dzięki wam też takie nagrania są możliwe. Dzięki jeszcze raz.